Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, matkę jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dziecięteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Mary z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. Okruszyno, moja miła, w blu ciebie porodziłam. Witaj mi, witaj mi! Witaj mi! Okruszyna, moja miła, w blu ciebie porodziłam. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczymy jak najlepiej. To dziecie, to dziecie świeci gwiazdami gotliwie. Narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazdami gotliwie. Narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.